Cześć, z tej strony Maciek
Kasia.
Ola.
I Nikodem.
z Gospody pod Zielonym Smokiem. Zapraszamy Was na Hobbickie Wiadomości, czyli co dwutygodniowe podsumowanie aktualności ze świata Tolkiena, głównie z Polski, ale i z zagranicy. Warto podkreślić, że w naszym zespole mamy również inne reporterki i reporterów ze Śródziemia.
Dołączajcie tłumnie do grupy Hobbickie Wiadomości na Facebooku, gdzie działamy wspólnie z Kacprem z sekcji tolkienowskiej Śląskiego Klubu Fantastyki oraz do Discorda Gospody pod Zielonym Smokiem. W obu serwisach wraz ze wspaniałą społecznością zbieramy i dzielimy się informacjami o wszelkich wydarzeniach i aktualnościach ze świata Tolkiena.
Ponieważ nie znamy połowy aktualności tak dobrze, jak powinniśmy, a mniej niż połowę z nich promujemy w połowie tak dobrze, jak na to zasługują.
Więc zapraszamy do współtworzenia i słuchania hobbickich wiadomości.